Czyli jesteś, powiedzmy, wiesz, tą Costa Coffee i chcesz mieć te swoje pieczątki, ale cyfrowo i okazuje się, że nie ma za dużo software'u do tego. Oba softy zrobiliśmy jako open source na początku i, i to był bardzo dobry bet, bo okazało się, że jak deweloperzy mają stworzyć jak cokolwiek, jakiś projekt, no to najpierw robią research w internecie, czy już ktoś tego nie zrobił, prawda, żeby sobie to, to wykorzystać. I do e, Loyalty Programs praktycznie nie było nic, więc też genialna nazwa przez przypadek OpenLoyalty. Jak ktoś pisał Open Source Loyalty, to po prostu wyskakiwał OpenLoyalty bardzo wysoko. I to nam zaczęło momentalnie, wiecie, generować jakieś takie leady, na które my nie byliśmy gotowi. Ja pamiętam, wiesz, siedzimy sobie w tym Wrocławiu, ledwo tam wodę nad głową mamy i przychodzi, <laughs> kurde, wiesz, mail z Delta Airlines. Pracujemy nad programem lojalnościowym. Ten wasz wygląda obiecująco. Możemy się jutro spotkać i pogadać o tym?